Mr. President, what about Russian drones getting into Polish airspace tonight?
Decyzję o uruchomieniu artykułu 4 poprzedziły moje konsultacje z panem prezydentem. Jest to nasza wspólna rekomendacja i wspólna decyzja.
Polskie wojsko cieszy się, że w wieloletnim zamówieniu zamówiło 10 tysięcy dronów. To jest niepoważne. Jesteśmy absolutnie niegotowi na ten konflikt. Polska przespała poprzednie 3,5 roku.
Dobrze spaliście? Ja tak sobie. Zanim jeszcze słońce na dobre wstało, nasz świat zaczął się trząść w posadach. Nasza granica znowu została naruszona przez obce drony, jednak tym razem nie był to pojedynczy złom znaleziony gdzieś w lesie, a coś, co niepokojąco zaczęło przypominać zorganizowany atak. Dzisiaj temat jest poważny i bardzo nagły, więc nie zamierzam was przynudzać na wstępie. Jesteście na kanale A To Ciekawe, więc zostawcie lajka i suba, a ja zgodnie z obietnicą bez przedłużania ruszam z tematem. Jeszcze przed trzecią nad ranem Dowództwo Operacyjne Rodzajów Sił Zbrojnych, czyli w skrócie DORSZ, wydało pierwsze komunikaty. Na początku wyglądało to na standardową procedurę. Rosjanie znowu masowo atakowali Ukrainę, więc nasze i sojusznicze myśliwce poderwały się z lotnisk, żeby patrolować niebo. Rutyna, do której niestety zdążyliśmy przywyknąć. Ale chwilę później ton komunikatów drastycznie się zmienił. Wojsko potwierdziło wielokrotne naruszenie polskiej przestrzeni powietrznej przez kilkanaście obiektów typu dron. Sytuacja stała się tak poważna, że jeszcze przed świtem postawiono na nogi całe państwo. O 4:30 wiceminister obrony Cezary Tomczyk potwierdził, że prezydent i premier są już poinformowani. Chwilę później sam premier Tusk meldował, że jest w bezpośrednim kontakcie z dowódcą operacyjnym. To pokazuje, że nie było tu miejsca na żadne opóźnienia. Skutki odczuliśmy wszyscy. Z powodu nieplanowanej aktywności wojskowej zamknięto 4 kluczowe lotniska. Lotnisko Chopina w Warszawie, Modlin, Lublin i Rzeszów-Jasionka. Jeśli mieliście wtedy lecieć na wakacje, to niestety musieliście uzbroić się w cierpliwość. W tym samym czasie Rządowe Centrum Bezpieczeństwa rozesłało alerty do mieszkańców 3 województw: lubelskiego, podkarpackiego i mazowieckiego. Teraz kluczowe pytanie. Czy to była pomyłka? Czy kilkanaście dronów zabłądziło? Absolutnie nie. Analitycy wojskowi są zgodni. To, co widzieliśmy 10 września, było kulminacją starannie zaplanowanej operacji, która zaczęła się tygodnie wcześniej. Pytanie tylko, czyja to była operacja? Na chwilę obecną wszystko wskazuje na to, że były to rosyjskie drony Shahed. W sieci zawrzało jednak od różnych teorii, w tym takich, które sugerowały, że mogły to być drony ukraińskie, a celem ataku miałoby być wciągnięcie Polski do wojny rosyjsko-ukraińskiej. Podobnie zdawał się myśleć Korwin, który podkreślał, że nie ufa oficjalnym komunikatom w sprawie, pisząc: podobno, oficjalnym komunikatom nie wierzę, parę dronów naruszyło naszą przestrzeń powietrzną. Nieważne, czyje one są, ważne, dlaczego nie zostały natychmiast zestrzelone. Jeśli rzeczywiście naruszyły, sytuacja jest rozwojowa, więc na razie ciężko być czegokolwiek pewnym, jednak powątpiewam w tę teorię. Oczywiście wszyscy pamiętamy, co działo się w Przewodowie, jednak od tego czasu wydarzyło się już kilka podobnych incydentów z potwierdzonymi rosyjskimi obiektami. Są również doniesienia, że drony leciały także bezpośrednio ze strony Białorusi, więc na moment nagrywania tego odcinka Dostępne informacje sugerują, że za tym atakiem stała strona rosyjska. Przy tak dynamicznych sytuacjach wszystko może się jednak zmienić, dlatego subskrybujcie, by być na bieżąco. Część dronów spadła w mniej naruszonym stanie, więc pewnie niedługo dowiemy się całej prawdy.
Od 3,5 roku trwa wojna za naszą wschodnią granicą. Przez 3,5 roku doszło do rewolucji na polu walki. W tym momencie zarówno Ukraina, jak i Rosja produkują miliony, miliony dronów rocznie. Taką osiągnęli zdolność produkcyjną. Miliony dronów rocznie. Polskie wojsko cieszy się, że w wieloletnim zamówieniu zamówiło 10 tysięcy dronów. To jest niepoważne. Jesteśmy absolutnie niegotowi na ten konflikt. Polska przespała poprzednie 3,5 roku. Ja wiem, że wydaliśmy dziesiątki miliardów dolarów na uzbrojenie, które będzie w Polsce za kilka lat. A nawet jak będzie, to co on nam da? Będziemy strzelali do dronów z F-35 albo z Patriotów. Jeden pocisk Patriot to jest koszt 4 milionów dolarów, a jeden dron Shahed kosztuje, nie wiem, 20, 30, 40 tysięcy dolarów. To nie jest obrona antydronowa. Nasze współczesne wojsko jest niegotowe na wojnę, która realnie się toczy za naszą wschodnią granicą. Na wojnę, gdzie się rocznie produkuje już w tym momencie miliony dronów, a my mamy kilkaset i będziemy produkować być może parę tysięcy. Z czego się strzela do dronów? Bo widzimy, że zostały poderwane nasze myśliwce F-16. Jest to wybitnie nieekonomiczny sposób strzelania do dronów. Jedna godzina lotu F-16 kosztuje więcej niż taki dron, nie mówiąc już o uzbrojeniu. Tych samolotów mamy kilkadziesiąt, nie wiadomo ile z nich jest w ogóle sprawne. W tym momencie jesteśmy niegotowi na masowy atak dronowy. Rosja potrafi w ciągu miesiąca wyprodukować ileś tysięcy, nie wiem, 5, 6, to bardzo szybko rośnie, takich szachidów. Nie jesteśmy w stanie w tym momencie odeprzeć takiego ataku i politycy nic z tym nie robią.
No dobrze, ale jak wygląda nasza reakcja, a co ważniejsze, jak wygląda reakcja naszych sojuszników? Na moment nagrywania odcinka jedyną odpowiedzią ze strony Donalda Trumpa było zignorowanie dziennikarki, która pytała o to, co sądzi o dzisiejszym ataku.
Mr. President, any response to Russia? Mr. President, what about Russian drones getting into Polish airspace tonight?
Może to wyglądać niepokojąco, jednak trzeba pamiętać o tym, że w takich sytuacjach przywódcy unikają udzielania wywiadów od razu i czekają raczej na pewne raporty. Jednak ta cisza, choć zrozumiała z perspektywy dyplomatycznej, jest jednocześnie ogłuszająca. Wszyscy w Polsce i na całej wschodniej flance NATO zadają sobie teraz jedno fundamentalne pytanie. Co dalej? To nie jest już hipotetyczna dyskusja o artykule 5. To jest realne, namacalne sprawdzenie, jak działają sojusznicze gwarancje w praktyce. Każda godzina bez jednoznacznej, twardej odpowiedzi ze strony naszych partnerów jest testem dla naszej wspólnej odporności. Jeśli chodzi o naszych polityków, to Tusk na pewno zaplusował w oczach opinii publicznej tym, że zdołał się powstrzymać od docinków i podjął współpracę z prezydentem Nawrockim.
Decyzję o uruchomieniu artykułu 4 poprzedziły moje konsultacje z panem prezydentem. Jest to nasza wspólna rekomendacja i wspólna decyzja.
Podkreślam tę dobrą współpracę, bo wiemy wszyscy, w jakich politycznych warunkach przyszło nam pracować. Nie jest lekko i wszyscy zdajemy sobie sprawę, co nas dzieli, jakie mamy różnice. I dlatego z taką satysfakcją muszę podkreślić, że współpraca wszystkich instytucji państwowych i szefów tych instytucji przebiega naprawdę wzorowo.
Szczerze, bardzo dobrze. Już wiele razy mówiłam wam, że państwo nie musi się wewnętrznie we wszystkim zgadzać, ale niektóre sprawy, takie jak na przykład bezpieczeństwo, powinny być kwestią konsensusu, bo trzeba to powiedzieć wprost. To, co stało się dziś nad ranem, jest przełamaniem pewnej psychologicznej bariery. Wojna, która do tej pory była czymś, co oglądaliśmy w wiadomościach, co działo się za naszą granicą i czemu współczuliśmy, nagle zapukała do naszych drzwi w sposób zorganizowany i masowy. Alert RCB w telefonie czy informacja o zamkniętym lotnisku to już nie jest teoria. To bezpośrednie doświadczenie zagrożenia, które zmienia wszystko w społecznej percepcji tego konfliktu. To już nie jest ich wojna, to jest naruszenie naszego świata. Dlatego właśnie tak kluczowe jest zrozumienie, dlaczego do tego doszło i dlaczego właśnie teraz. Czy była to próba sprawdzenia naszych systemów obrony powietrznej? Chęć zobaczenia, jak szybko zareagują nasze myśliwce i dowództwo? A może to cyniczna gra polityczna? Nadzieja na precyzyjne odpowiedzi leży w tych szczątkach, które udało się zabezpieczyć. Analiza elektroniki, systemów nawigacji, materiałów i ewentualnych pozostałości ładunków pozwoli nie tylko na stuprocentowe potwierdzenie, kto za tym stoi, ale również na poznanie technologii, jaką dysponuje przeciwnik. To wyścig z czasem, bo wiedza ta jest absolutnie kluczowa dla uszczelnienia naszego nieba. Sytuacja jest więc czymś znacznie więcej niż tylko incydentem granicznym. To strategiczne wyzwanie rzucone Polsce. Od naszej wspólnej, solidarnej i przede wszystkim zdecydowanej reakcji zależy, czy takie poranki staną się nową, przerażającą normalnością. Niestety niektórzy ludzie, jak na przykład Tomasz Lis, który pierwsze, o czym pomyślał, to by napisać, czy gorsze nie są przypadkiem te ruskie drony w kancelarii prezydenta, tego nie zrozumieją. A co wy o tym wszystkim sądzicie? Koniecznie napiszcie w komentarzu. Jak już to zrobicie, to koniecznie zostawcie lajka i suba. Pamiętajcie, aby na razie wziąć głęboki oddech. Trwa właśnie wojna informacyjna, a w następnych godzinach sieć zaleje fala fake newsów i różnych narracji. Apeluję więc do was, abyście nie nabierali się na gorące słowa i poddawali wszystko w wątpliwość.